A dziś startujemy od razu od newsów. Na początek Assassin's Creed 3, który tak mocno oczekiwany przez wielu graczy na całym świecie, może w ogóle nie pojawić się w sklepach. A wszystko to za sprawą oskarżenia o plagiat. Pewien niezbyt znany amerykański pisarz jest bowiem autorem powieści zatytułowanej Link, która łudząco przypomina główne założenie serii o asasynach, czyli odgrzewanie wspomnień przodków zakopanych w głębinach ludzkiego DNA. Mało tego, w książce używa się w tym celu dość zaawansowanej technologii, co z serią od Ubi kojarzy się raczej jednoznacznie. Mało? To co powiecie o motywach związanych z rajskim jabłkiem, które ponoć tam Ewa... I to wszystko tak naprawdę jest w książce. Przedstawiciele Ubisoftu nabrali wody w usta, autor domaga się prawie 5 milionów dolarów odszkodowania, a my zastanawiamy się, czy specjalnie czekał, aż ukazały się 4 części gry. W ubiegłym tygodniu Microsoft postanowił przypomnieć światu o serii Halo i ogłosił jej premierę już na 6 listopada tego roku. Dla nieogarniętych, ponownie wcielimy się w postać Master Chiefa, jednego z najbardziej rozpoznawalnych bohaterów w historii gamingu i prawdopodobnie znów coś zagraża wszechświatowi. Phil Spencer z Microsoft dodaje: wraz z premierą Halo 4 staniemy się świadkami ponownych narodzin tej słynnej sagi, która otwiera nowy rozdział w historii gier i graczy na następną dekadę.
Halo is supposed to be this guy in this super suit, and you should feel like a superhero in it.
Miliony fanów na całym świecie z zapartym tchem oczekiwało na możliwość ponownego przeżycia przygód u boku Master Chiefa, a dzięki Halo 4
And in order to do that, we want the armor to look and feel functional.
We've done everything from really looking at what should the HUD look like.
jesteśmy przekonani, że rok 2012 będzie najlepszym rokiem w historii konsoli Xbox.
It's kind of like a fighter jet HUD, and we think of it that way.
No i proszę, nowy Halo, ale nie na nowym Xboxie.
As a player, you're really empowered and given a set of tools to employ in any way that you want.
No nie do wiary.
Fans will be really happy to hear that in Halo 4, the battle rifle's back. It's the old burst fire precision weapon that they know and love.
Jak zawsze w programie łapiemy się za gorącą plotkę. Otóż okazuje się, że Electronic Arts w tajemnicy szykuje coś, czego nie uwzględniono na wiosennym pokazie marki. Mowa tu o Dead Space 3 oraz o Need for Speed Most Wanted 2. Tak przynajmniej wynika z oferty sklepu BT Games, który umieścił w preorderze wyżej wymienione tytuły. Data premiery? No, będzie kiedy będzie.
Złośliwi twierdzą, że południowoafrykański sprzedawca może równie dobrze wystawić Diablo 5, natomiast inni wytykają trafną datę premiery odświeżonej trylogii Jaka i Daxtera. Pikanterii całej sprawie dodaje fakt, że w branży coraz częściej wspomina się o Dead Space 3, a Most Wanted do dziś uznawane jest za najlepszą odsłonę serii Need for Speed, a elektronicy wszystkie informacje dementują i prezentują nam kolejne Simsy i Euro. Ech. Muzyczna gra Rocksmith, w której kontrolerem jest prawdziwa gitara, nie trafi do europejskich sklepów w planowanym terminie. Na szczęście poślizg nie będzie duży. Rocksmith pierwotnie ukazał się w Ameryce 18 października 2011 roku. Europejska data premiery była planowana na 14 września bieżącego roku. Niestety z niewiadomych przyczyn, choć zapewne chodzi o licencję utworów, Ubisoft po raz kolejny przesunął debiut tytułu, tym razem na 12 października.
I like that you can use any guitar. If you've never picked up a guitar in your life, it'll show you exactly where to put your fingers.
Tak więc niemal po roku, odkąd nasi amerykańscy przyjaciele ujrzeli w swoich czytnikach Rocksmith, przyjdzie nam podłączyć swoją gitarę i zaszaleć w rytm rock'n'rolla.
It's kind of what I've been looking for for a long time. It bridges the gap between video games and actually learning how to play the instrument.
Tytuł trafi na PC-ty, Xboxa 360 oraz PlayStation 3.
It's fantastic.
THQ postanowiło widocznie przybić piątkę Ubi, bo zdecydowało się na przesunięcie gorąco oczekiwanego Darksiders 2. Premiera planowana pierwotnie na czerwiec będzie miała miejsce w sierpniu bieżącego roku. Szczerze mówiąc, wolelibyśmy poszarpać w ten tytuł na początku wakacji zamiast na końcu, ale cóż, gra ma być jednym z system sellerów startujących razem z Wii U. Oczywiście Vigil Games widzi tu tylko i wyłącznie zbieg okoliczności, ale my wiemy swoje. Hardkorowi gracze zgrzytają zębami i skrzętnie notują w pamięci zapowiedzi o szlifowaniu diamentu przez ostatnie 2 miesiące. Niech się tylko teraz jakaś słaba tekstura trafi. A na koniec coś, co się kończy. Ostatni weekend był znamienny dla tych, którzy czekali na betę Diablo 3, a jakoś dotąd szczęście im nie dopisywało. Mamy nadzieję, że do momentu emisji tego materiału każdy chętny mógł zapoznać się z najnowszym dzieckiem Blizzarda, które uderzy w sklepy już w maju tego roku. Niestety mamy też złe wiadomości. Jeżeli odkładacie sprawdzenie bety na później, to radzimy się śpieszyć. Blizzard zamyka serwery 1 maja. Wszystkie postacie i poczyniony progres zostaną skasowane. Potem już tylko przyjdzie czekać 2 tygodnie na premierę, z czym łączy się pewna niesmaczna historia. Jeżeli myślisz, że przez 2 tygodnie będziesz komentował na oficjalnym forum Start Diablo 3 i jarał się z innymi graczami, To nieco się mylisz, chyba że kupiłeś grę przedpremierowo lub masz aktywne konto World of Warcraft. Blizzard zawsze wiedział, jak doić graczy, ale powyższe zachowanie uznajemy za mocno nieeleganckie. I to tyle, jeżeli chodzi o część newsową. Teraz przejdziemy do recenzji, która niestety nie poszła po naszej myśli. A to dlatego, że mieliśmy przygotować dla Was nowe Mario, tym razem z dziewiątką w nazwie. Niestety główny bohater jest chyba troszeczkę zmęczony graniem w kolejnych produkcjach, czemu daje swój wyraz w taki oto sposób.
Ah! Oh my god! Oh my god! Ah!
Thank you, Mario, but our princess is in another.
We've got to get out of here! Stand your ground, brother! No! Please! We need to get out of here. Stop the car! I said get in the fucking car! Go, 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 go!
A w tym momencie łapiemy się za gorącą ofertę sklepu Muve.pl. Na pierwszym planie nowy Mission Impossible Ghost Protocol. Możecie zagrać też w limitkę Risena, dobre ceny na Blu-raya również mamy. Jest Wiedźmin 2, nasz stały bywalec, a także Alan Wake. Natomiast niebawem zagramy również w kilka gier w bardzo dobrej cenie, ale póki co zostawmy wiosnę jej własnemu losowi i przejdźmy do God of War, który już w nowej odsłonie wylądował na Muve. Gra jest dostępna w preorderze za 199 zł. Nowe przygody Kratosa czekają na Was, a w tle, jeżeli dobrze się przyjrzeliście, to tak, tam Diablo za 179,90. No jestem ciekaw, co ten Kratos pokaże, bo szczerze mówiąc nie spodziewałem się podobnego obrotu spraw i powrotu do wczesnej historii Kratosa. Czekamy na nową grę od Sony Computer Entertainment i liczymy na spolszczenie. Natomiast w tym momencie przeskakujemy do wielkiego zwycięzcy ostatniego tygodnia, czyli Halo 4. O tej grze mówi się cały czas, dlatego że już ustalono datę premiery, jak widzieliście przed chwilą, 6 listopada, no i scena 179,90. Halo 4 to rzecz, która została po raz pierwszy zaprezentowana na targach E3. Wyglądała pięknie. Ja pamiętam, jakie ten trailer budził emocje, kiedy razem z Pawłem Typiakiem siedzieliśmy i na gorąco relacjonowaliśmy konferencję Microsoftu. Nie wiem jak wy, ale ja czekam zdecydowanie. Może przeskoczmy troszeczkę i zobaczmy, jak prezentował się w tym launchującym, debiutującym trailerze Master Chief, który został na nowo zrobiony. Ta zbroja, którą on ma na sobie, jest zdefiniowana na nowo. Widzimy tutaj właśnie w tym momencie jetpacki i nowy fragment uzbrojenia Master Chiefa, który z pewnością pojawi się w pełnej części gry. Nowe Halo nadciąga.
i ma być 100 razy lepsza, a wszystko dzięki ekipie 343 Industries. Teraz złapmy coś innego. Gry od Rockstara w ofercie Muve Digital, czyli wszystko w platformie cyfrowej. Nie wiem, za co się łapać, widzę, że fani GTA powinni być dopieszczeni. Najpierw Vice City, które bardzo lubię, potem dla klasyków Grand Theft Auto 3 również w dobrej cenie 15,99. Jest też czwórka, którą dobrze znacie. Jeżeli czwórki wam mało, to oczywiście mamy też Vice City i na koniec dla wszystkich chętnych LA Noire. Widzicie, że oferta Muve'a rośnie, ale to nie wszystko. Dzisiaj zajmiemy się czymś fajnym, czyli powymieniamy sobie gry. Muve Swap, bo o nim właśnie mowa, to najnowsze dziecko sklepu Muve.pl. To, ujmując rzecz prosto, platforma do wymieniania się grami. Podajecie swój e-mail, nika, hasło albo ewentualnie dane teleadresowe. To nie jest obowiązkowe, ale jeżeli chcecie wymieniać się grami, jest to konieczne. Każdy z użytkowników, który je poda i dokona jednej transakcji, jest użytkownikiem weryfikowanym. Z nim możecie spokojnie wymieniać się grami i to jest rzecz, którą sprowadziliśmy dla Was całkiem niedawno. Natomiast zajmijmy się teraz samym swapem. Co widzimy na głównej stronie? Nowe swapy, czyli najnowsze wymiany, gry, które czekają na swoich nowych posiadaczy. Możecie zobaczyć też ostatnio udane swapy, czyli te wymiany, które doszły do skutku. Jest też podana kwota, za ile gracze zdecydowali wymienić się grami. Macie do dyspozycji Shoutbox, macie przede wszystkim na dole dostępną galerię zdjęć, o której powiemy troszeczkę więcej potem. Gdy klikniemy sobie na nasz profil, widzimy przede wszystkim zdjęcie, które można wrzucić, można wrzucić trochę tekstów o sobie, posiadane platformy, produkty, które na Was czekają. I teraz najlepsza rzecz, która mnie jara osobiście. Mamy swoją kolekcję gier. Zobaczcie, dodajemy swojego Xa, dodajemy swoje filmy, dodajemy swój sprzęt, dodajemy gry, których szukamy akurat, żeby innym było łatwiej je znaleźć i się z nami wymienić. Możemy wrzucić zdjęcia swojej kolekcji gier, którą chcemy się pochwalić przed innymi użytkownikami, zaprosić znajomych przez Facebooka albo przez Gadu Gadu, a także zobaczyć ich aktywność. To jest naprawdę bardzo proste. No i jeszcze raz przypominam o tym, że użytkownicy są już na swapie weryfikowalni i weryfikowani, to znaczy, że dokonali transakcji, wszystko poszło gładko, możecie się z nimi wymieniać. Są też ustawienia, które oczywiście sobie zmieniacie, a tam dane personalne, hasła, konta Xbox Live, PlayStation Network, to wszystko tutaj jest. PlayStation Network, to wszystko tutaj jest. Natomiast czym jest tak naprawdę swap? Swap to rzecz, która pozwoli Wam wymieniać nie tylko filmy, ale też przede wszystkim gry. Sami dogadujecie się między sobą, my nic z tego nie zabieramy, to jest wszystko dla Was i to jest chyba jedna z pierwszych tego typu platform pośród sklepów w Polsce. Życzymy Wam udanych wymian, bo to jest naprawdę bardzo proste. Zobaczcie, wybieracie produkt ze swojej kolekcji, dodajecie rodzaj oferty, jakieś specjalne oczekiwania i tak naprawdę dodajecie swapa. Czekacie na najlepszą ofertę.
To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek Muve'a, na pewno wrócimy do Was niedługo. A na koniec wrzucamy Wam trailer, który jara nas tak naprawdę cały czas. To coś idealnego dla relaksu, tego sobie i Wam życzymy i widzimy się w przyszłym tygodniu z recenzją, z newsami, ze mną i mam nadzieję również z Damianem. Trzymajcie się, do zobaczenia.